Wielkie tajemnice naszej wiary. Mamy je przyjąć naszym rozumem, aby odnowiło się nasze myślenie, ale mamy przyjąć je przede wszystkim sercem i to całym, niepodzielnym sercem. Bóg jest zawsze Bogiem, który jest tu i teraz. Bogiem, który mówi do mnie dzisiaj. Dzisiaj, tu i teraz. I potrzeba mi to dostrzec. Dostrzec. Jesteśmy w roku jubileuszowym, który jest pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. Mam stać się pielgrzymem nadziei, prawdziwym pielgrzymem nadziei. Do tego zaprasza mnie dzisiaj Kościół. Ale żeby tak się stało, muszę dostrzec, że prawdziwym, jedynym i pewnym źródłem nadziei jest Jezus Chrystus. On jest jedynym pewnym źródłem nadziei. Odkryć po prostu to, że moją jedyną nadzieją jest Jezus Chrystus. A mogę to uczynić, kiedy poznam prawdę. Prawdę o sobie samym, to jest trudne, ale jednocześnie też prawdę o Bogu. O Bogu, który jest pełen miłości i miłosierdzia. I czasami mówimy tak, że to, co jest najważniejsze w tej naszej wierze, w naszym chrześcijaństwie, to 10 przykazań. 10 przykazań jako taki kodeks moralny. I jakoś tak jest rzeczywiście, że te 10 przykazań zakorzeniło się w naszej kulturze. Nawet ludzie niewierzący uznają ich wartość. Bardzo wielu ludzi niewierzących uznaje 10 przykazań, mimo że mówimy o Panu Bogu w trzech pierwszych punktach. Ale 10 przykazań, choć jest wspaniałe, to idziemy dalej. Jezus daje nam nowe przykazanie. Nowe przykazanie. Poprzeczka, którą stawia Ewangelia, jest w innym miejscu, jest dużo wyżej. Ewangelia, czyli dobra nowina, to jest coś zupełnie nowego, coś zupełnie świeżego, coś, co wykracza dużo dalej. I podczas ostatniej wieczerzy Jezus mówi takie słowa, dość zaskakujące. Jeżeli nawet wiecie to wszystko, szczęśliwi będziecie dopiero wtedy, gdy będziecie to spełniać. Jeśli nawet wiecie to wszystko, szczęśliwi będziecie dopiero wtedy, gdy będziecie to spełniać. Bo my wiemy, że Bóg nas kocha, że umarł, że zmartwychwstał, że święta i tak dalej. Wiemy, wiemy, wiemy.
Ale no właśnie, potrzeba, jeśli chcemy wejść w głąb tej tajemnicy, to potrzeba, aby ta tajemnica Boga pokornego, Boga kochającego wstrząsnęła nami. My potrzebujemy zostać wstrząśnięci. I to nie trochę wstrząśnięci. Wstrząśnięci do szpiku kości, do końca, cali. Cali wstrząśnięci tą Bożą miłością, tą Bożą pokorą. A ponieważ umiłował swoich, którzy mieli pozostać na świecie, tę miłość okazał im aż do końca. Do końca ich umiłował. Co to znaczy? Co to znaczy do końca? Co to znaczy do końca? No, dla mnie do końca znaczy tak, że bardziej się nie da. Do końca znaczy tak, że już ani o centymetr. Czyli ukochał tak, że bardziej się nie da. Nie trochę ukochał, nie bardzo ukochał, nie super wiele ukochał, ale do końca. Bardziej się nie da. Bardziej się nie da. Ale miłość to nie są piękne słowa. Miłość to są czyny. Nie wiem, czy słyszeliście takie słowo na pewno, z filmów pewnie, mezalians. Mezalians. Mezalians jest wtedy, kiedy małżeństwo zawiera osoba niższego stanu i osoba wyższego stanu. Dzisiaj, na szczęście, właściwie to słowo nie istnieje w naszej kulturze, ale kiedyś, dawno temu w różnych miejscach świata to był wielki skandal. Jeśli na przykład jakiś szlachcic albo kobieta zamożnie urodzona poślubił kogoś z rodziny chłopskiej. To był skandal, wielki skandal. I bywało też tak, że takie małżeństwo oznaczało wyrzucenie z domu, odcięcie się od swoich korzeni, koniec życia wystawnego, imprez, uczt. Oznaczało po prostu bycie wyklętym. Traciło się majątek, wszystko się traciło. Ale byli w historii tacy ludzie, którzy od zamożności, od dostojnych uczt, z wygodnego życia, nawet od swoich bliskich, wybrali miłość. Wybrali poślubienie tej osoby, którą kochali. I Bóg, Pan nieba ziemi, staje się człowiekiem. Tak w czystym ludzkim myśleniu Bóg popełnia mezalians. Bóg popełnia mezalians. Ten, który jest Panem wszystkiego, ten, który wszystko stworzył, staje się człowiekiem, staje się jednym z nas, aby poślubić Ciebie.
To jest konkretny czyn, który czyni Bóg. Schodzi ze swojego tronu, przyjmuje kości, ciało dla Ciebie, żeby Ciebie poślubić. Staje się Bogiem z nami. Jest jednym z nas. Staje się tak bliski, że po prostu nie da się być bliżej. I ten, który jest Panem wszystkiego, który na Jego jedno słowo istnieje cały świat, który może wszystko. Zobaczcie, ostatnia wieczerza, te dni, 30 sztuk srebra. Za tyle zostaje sprzedany przez Judasza. Wiecie pewnie doskonale, że 30 sztuk srebra to jest cena niewolnika. A więc ten, który jest Panem wszystkiego, staje się niewolnikiem. Staje się niewolnikiem z miłości. Ten, który daje wolność, tak nas ukochał, że wykonuje gest niewolnika. Obmywa uczniom nogi. Ostatnia wieczerza. Obmywa uczniom nogi. To jest gest, który wykonuje niewolnik. To jest jego miłość, to jest konkretny czyn. Czyn, który pokazuje, tak Ciebie ukochałem, że aż do tego, żeby stać się niewolnikiem. Niewolnikiem miłości. To jest konkretne poświęcenie, oddanie do końca. Do końca. Tak, że bardziej się już nie da. I jak tu jesteśmy zgromadzeni, jesteśmy ochrzczeni. Chrzest jest zanurzeniem. Zanurzeniem w mękę, w śmierć Chrystusa, ale też wynurzeniem do zmartwychwstania. I tak patrzymy na chrzest. Ale czasami w niektórych wschodnich wyobrażeniach chrztu przedstawia się chrzest jak małżeństwo. To jest ciekawe. Przedstawia się chrzest jak małżeństwo, że człowiek, który został ochrzczony, został niejako zaślubiony Chrystusowi. Poślubię sobie Ciebie przez miłość. Zostaliśmy Jemu zaślubieni, wykupieni przez Jego miłość. To wszystko w nas jest, aby tą miłością żyć i aby tą miłość nieść. Jezus daje nam nowe przykazanie. To jest ostatnia wieczerza. Zdejmuje szatę, obmywa nogi, mówi, że to nie jest teoria. To jest czyn. I mówi tak: daję wam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Podobnie jak ja was umiłowałem, tak i wy macie miłować jeden drugiego.
Podobnie jak ja was umiłowałem. To jest Jego przykazanie. To jest Jego nowe przykazanie. Abyście się wzajemnie miłowali, podobnie jak ja was umiłowałem. Tak i wy macie miłować jeden i drugiego. To jest ta miłość Jego do końca. On zupełnie nam się oddaje, staje się wręcz jak niewolnik. I mówi, i wy tak czyńcie. I wy tak czyńcie. Trzeba dać się pokochać, trzeba dać się wstrząsnąć tej miłości, aby nauczyć się kochać naprawdę. Bez tego ta miłość bywa tylko fikcją, bywa tylko pięknymi słowami albo szukamy czegoś dla siebie. Ta miłość bywa czasami karykaturą, ale jeśli ta miłość moja wypływa z serca, Jego serca, to jest to, do czego On nas wzywa. Mamy kochać do końca. Kochać tak, że bardziej już się nie da. Kochać Jego miłością.